Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu M P W I K w Lubinie.
Sportowych emocji na najwyższym poziomie życzy sponsor programu firma Meblarz Lubin, ulica Towarowa jeden.
Sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia dwa tysiące czternaście. Salon w Lubinie, ulica Granitowa jeden.
Dzień dobry, Ewa Sejków, witam i zapraszam na informacje sportowe. Piłkarze K G H M Zagłębia Lubin przegrali z Górnikiem Zabrze jeden do dwóch. Jedynego gola dla gospodarzy zdobył Papadopoulos. Tym samym podopieczni Pawła Hapala oddalili się od miejsca gwarantującego grę w europejskich pucharach. Oto co do powiedzenia mieli trenerzy obydwu drużyn.
Drużyna gospodarzy prezentuje bardzo wysoki poziom piłkarski, wielu ciekawych zawodników i dzisiaj moi zawodnicy naprawdę musieli dać siebie bardzo dużo, aby to spotkanie rozstrzygnąć na własną korzyść. Drużyna gospodarzy ma naprawdę bardzo dobrych piłkarzy i, i trudno było prowadzić otwartą grę do samego końca, natomiast konsekwencja, organizacja gry w obronie przyniosła skutki takie, że nie straciliśmy bramki i praktycznie nie dochodziło do e, trudnych sytuacji pod naszą bramką.
Wynik meczu se rozciągnął po, po naszych, po nějakých patnácti, patnácti minutách. Tam byl, tam byl problém, že jsme vešli do, do meczu bardzo zle, Górnik odwrotně bardzo dobře, ale i tak si myslím, že ten, ten meč jsme mohli vygrať, dlatego, že jsme stvářali situace, měli jsme ty situace, no a byli jsme jako, jako v tom ostatním času bardzo neskuteční, takže to byl dzisiaj problém. Myslím, že jsme tam střelili dvě popřečky, rozmawialo se tam i o brance ze spalenego, které jsme dali, ano, musím powiedzieć, že když jsem na to patrzył, tak tam nějaký minimální spalený byl, ale my jsme v zešlém tygodniu zase ne, neměli podiktovaný karny, takže já bych w ogóle nevinil sędziów z niczego, sędziowie od, odgwizdali bardzo dobre zawody. Problem byl w naszych zawodnikach a naszej skutečnosti. Jinak si myslím, že ten meč se mohl rozciągnąć i, i klidně čtyři do dvou do nás.
Dziękuję za uwagę, do zobaczenia.
Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu M P W I K w Lubinie. Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia dwa tysiące czternaście. Salon w Lubinie, ulica Granitowa jeden.